<laughs> Ja tak ostatnio miałam autentycznie paraliż, było tylko takie...
Zajebiście. <laughs>
<laughs>
Ja jestem Praczynsky.
A ja jestem bjushee.
A to są TikToki.
TikToki.
<laughs> Tak jest. Podróżujemy po TikToku w poszukiwaniu najbardziej cringe'owych albo śmiesznych filmów. Co spotkamy dziś?
Gówno.
<laughs> Pewnie tak. O, jaka sukienka ładna.
Wow! Ej, nie no, mnie już ma, nie?
O, jakie wdzięki. Ja już jestem kupiony od samego wstępu.
Ja też.
Jeszcze ta czapka. Ta czapka to...
O, ale, ale on chyba nie jest.
On nie subskrybuje kanału two heady, dlatego.
Wszystko jasne, no.
Dokładnie. Pop wychodzi z domu.
Zdjęcie? Tak, z czym coś czuła. <laughs>
Milion razy, milion razy drzwi na pewno.
To jest najgorsze z drzwiami zawsze. Ja jestem w stanie jeszcze wrócić i sprawdzić, czy na pewno są zamknięte.
Też ja kiedyś wracałem, ja się potrafiłem ze szkoły wrócić, jak był dom pusty, to wróciłem się, sprawdziłem, dobra, ok i ominąłem jedną lekcję.
<laughs> No, to jest straszne.
Protip.
O nie, to on! Ja to kocham!
Nie!
Patrz!
<laughs> Przecież ten pies cierpi.
Patrz! Patrz! Czekaj, teraz patrz, teraz patrz!
<laughs>
I to jest takie piękne. I czekaj, zam zamknął się, patrz. O! <laughs>
Jezu, jaki biedny piesek!
Ja czuję, że za to, że się z tego śmieję, do piekła pójdę, nie?
Jaki biedny piesek!
<laughs>
To jest... <laughs>
Nie, autentycznie, to jest chyba mój ulubiony TikTok.
Ale gdzie jest właściciel? Gdzie jest właściciel, kurwa?
No, właściciel na górze jest, bo widzisz, tu stoi.
Dole. Przecież to jest tortura, jak się śmiejemy z psa, który cierpi.
Chyba. Tako. <laughs> Jak cierpi? Na szczęście miał szelki, gorzej by było, jakby miał obroże.
No właśnie, a no właśnie, bo w sumie szelki to tak.
No wtedy by był tarapat, by było...
I drzwi.
<laughs>
<laughs> X D śmieszy mnie to.
No mnie właśnie też, a nie powinno, kurwa, to jest okropne.
Nie, zdecydowanie nie.
Ale ty masz imprezę, no.
Muszę chcę jakoś zabawiać się, bo przecież ty siedzi drętwo.
<laughs> Jak drętwo, zgniatany jest. <laughs>
<laughs> Nie pies, ty, nawet się nie potańczy.
A, sorry, sorry.
<laughs>
Szoku.
To jest ta zabawka, co powtarza. O, pierwsze ugryzienie pizzy.
O.
Dobra pizza. O, tak.
O! A potem brzuch boli od pizzy.
Brzuch boli od pizzy z Francji.
<laughs> Ale te... O, o jest.
To jest dobra pizka.
Mm.
O nie. O, o. <laughs>
Czemu ktoś nie przyszedł im jeszcze pomóc? <laughs>
Najlepsza ekipa ratownicza, jaką kiedykolwiek w życiu widziałem.
Ale to nikt nie ratował.
No to on ratował.
<laughs> On był osobą, która pomagała. O, Ania w żabce.
Wszystko okej?
<laughs> Maseczka. Najważniejsza maseczka.
Ja myślę, że on nie chciał na to patrzeć. <laughs>
<laughs> O, Ania w monopolowym. O nie.
Nie. Ale...
Co?
Ale...
Nie. Co to za fi... Poczekaj, z całego filmiku, co to...
Potężny filar!
Co to był za filar, powiedz ty mi? Że wystarczyło przebiec obok.
Bo wiesz, co mi się wydaje? Że ten filar nie daje żadnego oparcia.
Ja idę do domu.
O tak!
Ole napierdziela.
Biegające chomiki! Dawaj!
Dobiegniesz w końcu. <laughs> Idź do mety. Ale jaki to jest bit w ogóle?
O.
Oh, thank you. Water, nice. O, dziękuję bardzo, to jest woda. Dzięki. Co to kur... jest? Daj mi wódka, kurwa!
Co to jest? A, ja mam kawę przynajmniej.
Ja mam wodę. Znaczy, co to k***a jest?
Co to k***a jest? O, nie mów, że on na niego jeszcze usiądzie. Powiedz, że on na nim nie usiądzie. Puść to po prostu.
Jak nic usiądzie, jak widzisz takie, takie, takie ubranie, to znaczy, że będzie siadane, nie?
Będzie siadane?
Patrz teraz. <laughs>
<laughs>
Ale jak nim rzucił? Co jest w ogóle? Masakra jakaś.
O, kiedy masz mały level, ale i tak idziesz na bossa.
<laughs>
Pani profesor, bo ja też nie mam mikrofonu.
Uprzedzenie mnie. Kto?
Olgierd.
Olgierd nie ma też. No, no dobrze, ale słyszysz nas, tak?
Tak, tak, słyszę.
No tak.
Jak bardzo nie skumać rok dwa tysiące dwudziesty drugi?
O nie. Bo ja nie mam mikrofonu, jak co, wiesz?
Trzeba mieć mikrofon teraz?
No.
Bo ja też nie.
Nie?
Bo ja, ja też nie mam.
Kurwa.
Oj, nie wywiniesz się tym razem.
O. Ja też nie mam, wiesz? Oj.
A, ja faktycznie.
<laughs> Nie, nie mam.
Nie mam. Nie ma.
Nie mam.
Nie ma mikrofon.
Nie ma. Wraca mi się to.
Nie, zostań, tak było lepiej.
Aha! <laughs>
Aha!
O! To, to nie Andrzej, to Denis na nartach.
Andrew! <laughs> Wow!
Serio.
Jakie piękne wygibasy, cóż za gracja!
Dobrze, dobrze jeździ.
Ale dobrze mu szło, ej. Super mu szło.
Finezja sto procent.
Urszula Bąk, witaj i powiedz, czy doszło do jakichś poważniejszych incydentów.
Oho.
Okej.
<laughs> Ania oceniająca jedzenie influencerów. Okej.
Urszula Bąk, dziękuję Ci za tę relację. Na miejscu jest Urszula Bąk, witaj i powiedz, czy doszło do jakichś poważniejszych incydentów.
Okej.
To okej. Wszystko w porządku.
Ja nie mogę z tego, nie? Okej. <laughs>
Okej.
Okay.
O, super gwiazdka z Mario. Ale on szybki teraz. <laughs>
Moje ulubione. Kocham.
Bo? Dlatego nie chodziłem do kibli w szkole.
Nie chodziłeś?
Nie.
To co ty robiłeś?
Nie chodziłem tam załatwiać drugiej potrzeby. W ten sposób. Zawsze się bałem, że ktoś mi tak zrobi. Ty nie?
Ja się nie bałam. Nie, ja się bałam, że ktoś usłyszy, jak jest takie plum. <laughs>
O, chyba pieniążki rzuca na szczęście.
pięćdziesiąt groszy. Nie, grosik się rzuca. To się rzuca.
Grosik.
Grosik.
Albo dychę, jak ktoś bogaty. O, jaki
O! Ale fajne.
Ba... Wow, zarąbiście zrobione. O, dywan się zwija.
Fajne.
Bardzo dobra edycja, naprawdę.
No. Jezu.
Tego się bałem w szkolnych kiblach.
Że ktoś przyjdzie i ci nasra?
<laughs> Na przykład. Uuu.
O.
Jaki fajny pajączek.
Gdzie jest, gdzie jest jakiś mołotow, nie wiem, czy coś.
Nie, zostaw pajączka.
O fuj, fuj, jaki brzydki, zmienia to. Fuj.
Ej, jakbym ci kupił jakieś takiego na urodziny, to byś nie mogła wyrzucić, bo to prezent, więc musiałabyś trzymać. Ja ci...
Wypierdalałabym go.
Nie możesz, to jest od serduszka prezent.
Nie, wy... no to zdechłby z głodu.
Przyjeżdżałbym i go karmił.
Na pewno.
Zostawiłbym mu jedzenie na miesiąc. <laughs> Masz? Jedz oszczędnie i bym jechał do domu.
Kota bym kupiła, żeby go zabił.
On zabije kota.
Nie wydaje mi się.
<laughs> Ta mina tego TikToka. TikToka, k***a, tego kota.
Ale fajny TikTok. Ciekawe jak miał, czy...
Lubię głaskać TikToki.
Moja baba godo mi codziennie, a idź w ciul, a ja już nie mam kaj łazić, bez tuż zamówił jak się te urządzenie i moga iść w ciul w doma.
Od kiedy mam te urządzenie, mogę się iść w doma na szpacer, ale zawsze zapomnę, kaj mam iść. A ja mam to wszystko w życiu i
Moja
Ania, nowy zakup się szykuje w takim razie.
A ja nie muszę nikaj łazić, wiesz?
Ej, ale jak u was takie reklamy lecą, to ja przyjeżdżam oglądać reklamy.
<laughs>
Będzie moje nowe hobby. O. Oho.
O.
Jaki włamywacz. <laughs>
<laughs>
Jak on się zajebiście skrada.
Ta główka tylko tak.
<laughs> Oj tak. Taki to bardzo.
Pierwsze dni Warzona be like.
Warzone dwa zero. O.
O! <laughs> Ręka została. O nie! O nie!
Nie, nie, proszę nie.
Aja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 j.
Aż mnie cała noga boli.
Chyba złamałem piszczel.
O, o. Ania na hulajnodze be like.
No to profcio, jak się we mnie wpierdolił i zegarek sobie rozwalił.
A, profcio.
<laughs>
Ale poleciał, ale on breakdance'a tańczył przez chwilę. Na głowie stanął, się kręcił.
Ale nie boli, widzisz? Od razu wstaje.
Nie, nie, wstaję.
Nic nie boli. To aktor, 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 aktor.
Fake, fake action. Yes.
<laughs> Ale jak ładnie tańczą.
Wspaniałe. Wsp- no, wspaniale.
O!
Ja zawsze mam tak ochotę zrobić.
<laughs>
<laughs> Nie, łyżko, nie! O nie!
I to w literki.
Nie wpadnie, nie wpadnie. Dlaczego to nie wpadło?
Nie!
Dlaczego? O, tak blisko.
O nie!
O nie!
Nie! O, rozlało się.
O, wyciekło. O nie, domino.
I nie przewróć!
Idź dalej.
Nie poszło w róg. Nie przeleciało.
Error!
Error. Pomiędzy. Wpadnie pomiędzy.
Idealnie.
O. I ten jeden grosz, który poleci. Kur...
I nie wiesz, czy podejść, czy nie podchodzić. Najbardziej fajerwerki podobają mi się, jak nie ja je kupuję. <laughs> One są kurwa drogie. Czemu?
Tak, wtedy nie, nie puszczasz fajerwerek, tylko pieniądze takie pięć złotych, dziesięć złotych, wypłata.
Nie wiem. No, no.
O, będą tańczyć? Kiedy chcesz być groźnym, ale wszedł dobry drop. O, i po obiektywie.
Plus jest taki, że prawdopodobnie poszła tylko osłonka.
A miał być takie ładne ujęcie.
Ajajaj.
O, to poszło więcej części niż tylko osłonka.
Ajaj.
Ale silny, ale on idzie. Ale on mknie. Ale on nie trafi.
No i cyk, już bezpłodny.
Mm. I cyk, dorosłość ma z głowy. Trajk.
Strike!
To ho. Babcia dostała rage'a. Babcia w dezorientację wpadła później.
Proszę pana z numerem dwa.
Podania i legendy. Czym zabijał legendarny potwór Bazyliszek?
Wzrokiem.
W końcu się wyleje.
O właśnie.
A sorry.
Tego właśnie nie radzimy. Nigdy nie wiesz.
W mojej było totalnie normalnie.
Tylko szkoły macie normalne w takim razie.
Oho!
No, u nas tylko szkoły są zrąbane.
Defeated. Pani babciu!
Identyczne jest, jak nie, nie umiesz grać na V R-ze i grasz w ping-ponga na V R-ze.
Bez kitu.
Mm.
O!
To dla ciebie, widzu.
Ale zakręciło!
O, to... Odwrócenie się nie było dobrym pomysłem, ewidentnie.
Ramiona, nie?
To było tak wymowne, to było tak wymowne. Daj to jeszcze raz.
No ręce opadają.
Opadowywują.
Kurwa. Nie lubi kurczaków.
Nie, ewidentnie nie przepada. Cały W F.
Wspominałam już, że nie lubię pająków.
Nie, nie wiedziałem.
Nie? Nie? Nie widziałeś?
No, będę, wie- będę wiedział na przyszłość, no.
No kurwa! Tak się nie robi!
Ania, Ania, zarysowałeś mi samochód. Proszę się wytłumaczyć.
Tak mnie denerwują ludzie, którzy tak robią. To jest...
A jest pełno takich ludzi.
Ja stałam raz pod Biedronką, zaparkowany samochód miałam elegancko. Chłop podjeżdża, parkuje obok mnie.
No.
Jeb tymi drzwiami, nie? Tak stoję, patrzę, bo chciałam już wrócić do auta, nie? Mówię, dziękuję ślicznie panu. Oj, przepraszam, nie zauważyłem. Myślę, kurwa, auta?
No nie widział! Parking to parking, a nie na samochody jakieś. Kto by sobie pomyślał.
Daj spokój.
Do tej pory opowiada w swojej rodzinie, no wariatka, myślała, że ja zauważę auto.
What'd you do if I door dinged your vehicle, huh?
Bardzo dobrze.
No, a tymczasem two heady zaprezentowały fantastyczne TikToki. <laughs>
Wspaniałe.
No, także ten...
Super.
A.
Dzięki, Ania, za tą dawkę śmiechu.
Oj, oj, tak.
Ja idę zostawić lajka pod filmem i dać subskrypcję.
Ja też. I komentarz jakiś też można jakby coś.
No, napiszę, że było nudno, ale fajnie się oglądało.
Aha, no dobra.
Na razie. Cześć.